Witam kochane wagi, to jest kanał Yin i Mar, ja mam na imię Paulina i dzisiejsze czytanie kart Tarota dotyczy lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Co Wam przyniesie ten miesiąc? Zanim przetasuję karty, chciałabym użyć moich magicznych kostek, żeby sprawdzić, jaka energia będzie przepływać, gdzie będzie szedł fokus, na czym się będziecie skupiać. No i mamy tutaj, kochani, dziewiąty dom i mamy Neptuna. Więc co niektóre, co niektórzy z Was, moje drogie wagi, będą się skupiać na podróżowaniu. I to będą takie dalekie podróże, gdzie będziecie odkrywać różne fantastyczne rzeczy, które w jakiś sposób Was zainspirują. To będą bardzo inspirujące podróże, to chcę powiedzieć. Poznacie może dużo ludzi, e, z różnych środowisk, um, z różnych kultur, a to na pewno, ale dziewiąty dom to nie tylko podróże, to również nauka wyższa, więc być może co, za nie, co niektórzy z Was będą tutaj myśleć o jakichś nowych kierunkach studiów, może w mediach, moi drodzy, może w jakichś kierunkach artystycznych. Będziecie chcieli się kształcić, będziecie chcieli zdobywać wiedzę. No dobra, to tak na początek, a teraz już tasuję karty. No i chciałabym najpierw zapytać się o to, co idzie do Was z zewnątrz, moje drogie wagi. Co idzie do Was z zewnątrz, jakie sytuacje, jakie szanse, jakie wyzwania. Hmm. Ten, ten, ten. Zobaczymy, czy coś wypadnie. Jakoś tak, wiecie, nieśmiałe są te karty. Nie, o, o, o. Raz, dwa, dobra. Wypadło ich całkiem sporo, ale to nie szkodzi. Chwila przerwy na włączenie mikrofonu. Zapomniałam o mikrofonie. To ten Neptun tutaj mi tutaj zaneptunił. Dobra, kochani, yy, jedziemy. Ósemeczka pałeczek. Może Wam pokażę lepiej z bliska, zanim to tutaj odłożę daleko, gdzie nie ma fokusu kamery. Wow, mamy cesarza. No przepięknie. Mamy dziesiątkę pucharów. Moje drogie wagi, jaki wspaniały lipiec przed Wami. Mamy dziewiątkę pentakli. Przepiękne karty, od razu Wam mówię. Mamy dziewiątkę mieczy. Mamy rycerza mieczy. I mamy dwójkę pałeczek. Dobrze, może ja sobie ją tutaj gdzieś zmieszczę. Czekajcie, czekajcie, żeby wszystko było dobrze widać, prawda?
Mm, mm, mm. Tak zrobimy, tak zrobimy i tą sobie tutaj na spód, na wierzch znaczy się przełożę. Więc kochani, zacznijmy od tego, że jest tu kilka kart, które potwierdzają mi te podróże. Więc mamy tutaj przede wszystkim dwójkę i ósemkę pałeczek. Tak sobie pięknie poukładałam, a teraz to będę wyciągać, nieważne. Więc będziecie planować jakąś właśnie podróż, będziecie o niej myśleć, będziecie się zastanawiać, gdzie by pojechać, jaki nowy ląd odkryć, jaki nowy, nowy horyzont poszerzyć. Więc tutaj jak najbardziej podróże, może to być gdzieś blisko przyrody, gdzieś blisko natury, natomiast tutaj jest bardzo dużo takiego planowania, więc co niektórzy z Was oczywiście w lipcu pojadą gdzieś na jakieś wakacje, a niektórzy z Was, moje drogie wagi, będziecie w trakcie intensywnego tutaj planowania i zastanawiania się, gdzie pojedziecie. Gdziekolwiek by to nie było, na pewno będziecie, kochani, bardzo zadowoleni. Mamy dziewiątkę pentakli, więc taka karta spełnionego życzenia i bycia zadowolonym z, w, z miejsca, gdzie się jest. Nawet jeśli tutaj akurat to jest y, Wasz własny ogródeczek. Na pewno ta przyroda tutaj mi tutaj bardzo mocno y, się wybija, że będziecie szukać takiego wytchnienia, będziecie szukać miejsc um, gdzieś blisko przyrody. Wiecie co, to mi w ogóle wygląda jak takie, nie wiem, y, Toskania, Włochy, te słoneczniki, winogrona. Tutaj taka willa włoska. No nie mówię, że wszyscy akurat do Włoch pojadą na wakacje, ale taki klimat, wiecie, śródziemnomorski, właśnie gdzie jest słońce, gdzie jest ciepło, gdzie jest dobre jedzenie, a gdzie jest pyszne wino. I takimi rzeczami jakby właśnie będziecie się rozkoszować, enjoyować. Czy pojedziecie z kimś? Tak, pojedziecie z kimś, a jeśli nie, to na tym wyjeździe przeżyjecie gorący romans, moi drodzy, albo poznacie swojego przyszłego partnera, tudzież partnerkę. Możecie pojechać po prostu ze swoim chłopakiem, dziewczyną, żoną, mężem oczywiście, natomiast to jest taki czas właśnie spędzony z bliskimi, gdzie cieszymy się czyimś towarzystwem, a gdzie wszystko jest tak, jakbyśmy chcieli. Mamy, słuchajcie, tutaj e, cesarza i cesarz mówi właśnie o takiej decyzyjności, z czym wiem, drogie wagi, czasami macie problem, ale w tym przypadku będziecie jakby akurat zdecydowane. Jakby to Wy włożycie tutaj spodnie, nieważne czy jesteście mężczyzną czy kobietą, yy, będziecie wiedzieli, co chcecie i będziecie dziarsko, że tak powiem, po to szli. No i zresztą mamy tutaj, prawda, rycerza mieczy, który dokładnie yy, Jedzie tam, gdzie chce, zdobywa to, co chce i jakby nie waha się. Tutaj nie ma, kochani, wahania. No ta dziewiątka tutaj mieczy na koniec mówi o jakichś y, nieprzespanych nocach, natomiast ja bym powiedziała, że te nieprzespane noce, one na pewno nie będą się wiązać um, z jakimiś <laughs> problemami, tylko właśnie raczej ze świetną zabawą i chodzeniem spać nad ranem, moje drogie wagi. Także odkrywanie nowych, wspaniałych miejsc, kultura, sztuka, przyroda, podjęcie decyzji, dokąd chcecie jechać, z kim chcecie jechać. Także same wspaniałości. Dobrze. No to teraz pytanie, co w środku? Jaki będziecie mieli vibe, jaki mental, mindset, tak to nazwijmy, co w środku, co w duszy, co w serduchu. U, odwrócony rydwan, siódemka pentakli. Poczekajcie, ja to tutaj poprzesuwam. Mamy piątkę mieczy i mamy króla pałeczek. Ok. Mam wrażenie, że będziecie troszeczkę chcieli zwolnić, wiecie? Że będziecie chcieli zwolnić. Że będziecie chcieli się właśnie rozkoszować każdym momentem, że jakieś takie sytuacje z życia codziennego, może jakieś spory z innymi ludźmi, jakieś niezałatwione sprawy, może jakieś kłótnie z kimś na przykład, w związku i tak dalej. Będziecie chcieli to, to odstawić trochę na taki boczny tor. Będziecie chcieli skupić się na tym, co jest tu i teraz. I bardzo ważny będzie ten taki moment teraźniejszy. Zadbanie o siebie, zadbanie o swoich bliskich i nie spieszenie się. Wiecie, wydaje mi się, że ten właśnie tutaj rydwan odwrócił mi się do góry nogami, bo rydwan oznacza oczywiście podróż, środki lokomocji, tak, zmierzanie w jakimś kierunku, a odwrócony powiedziałby mi bardziej właśnie o zwolnieniu tempa, czyli wybieram się gdzieś, planuję tą podróż, ale w takim swoim spokojnym tempie. Mamy tutaj siódemkę pentakli, nie spieszę się, mam w sobie tą y, cierpliwość. Co nie zmienia faktu, że mam też dobry humor, prawda, w królu y, pałeczek. I jak mówię, jakieś takie sytuacje trudne chcę zostawić trochę za sobą. Nie chcę się z nimi tutaj y, mierzyć w lipcu. Wolę myśleć trochę bardziej o przyjemnościach. Dobrze, drogie wagi. To tutaj tak wakacyjnie się zrobiło, a przecież niektórzy z Was na pewno w lipcu też chodzą do pracy, więc sprawdźmy, co w pracy, w karierze i finansach mamy. Poczekajcie, pokażę Wam pazia pałeczek. Mhm. Co jeszcze, co jeszcze?
Mamy królową mieczy i siódemkę pałeczek. Okej. Kochani, mam wrażenie, że zapaliliście się może um, do jakiegoś projektu albo do jakiegoś zadania, albo co najlepsze, słuchajcie, o, mam jeszcze takie przemyślenie, może od tego zacznę, bo to do mnie tak przyszło, że w Waszej firmie, tam gdzie pracujecie, pojawiła się jakaś nowa osoba, wiecie, taki yy, nowy narybek i możecie się czuć przez to w jakiś sposób zagrożeni, że ta osoba zagraża Waszej pozycji. Więc y, zalecany jest tutaj dobry plan i dobra strategia. Bo to, że przyszedł ktoś nowy i świeży, to nie oznacza od razu, że Wy musicie tutaj a, się czuć w jakiś sposób zagrożeni, dosłownie, że Wasze stanowisko jest zagrożone i że Wy musicie tutaj się jakoś bardziej wykazać. Natomiast na spokojnie i na chłodno zupełnie dobrze jest mieć jakiś y, dobry plan działania ewentualnie. Jeśli, słuchajcie, bo ta sytuacja może być odwrotna, to Wy jesteście nowi w miejscu pracy i jest tam ktoś bardziej doświadczony i ten ktoś Was trochę jakby próbuje zwalczać, nie daje Wam, że tak powiem, rozwinąć skrzydeł, nie daje Wam pokazać Waszego pełnego potencjału, więc również zalecana jest tutaj, że tak powiem, spokój, opanowanie i dobra strategia, żeby dostać to, czego chcecie. Widzę, że tu mi się wysuwają jeszcze kilka kart, więc sobie je tutaj wyłożę. Mamy szóstkę mieczy, co niektórzy właśnie z pracy to sobie wyjadą na wakacje, odpocząć od tego wszystkiego. Widzicie, tak mi się tutaj, to jest też jakaś walka, którą niby wygrywamy, ale czujemy się przegrani i potrzebujemy trochę tutaj od tego odpocząć. To mogą być właśnie sprawy związane z pracą, które chcecie, że tak powiem, właśnie zostawić za sobą i chcecie się skupić tylko na przyjemnościach w tym miesiącu. Dokładnie, mamy rycerza pucharów, mm, dbanie o przyjemności, król pentakli i as pucharów. Yy, moi drodzy, jeśli jest to jakaś y, nowa praca, w której jesteście, to uzyskacie protekcję kogoś y, na wyższym stanowisku. Może ktoś na początku czuć się zagrożony, ale w końcu Wam zaufa i w końcu się na Was otworzy i Wam pomoże tutaj jakby się odnaleźć w tym nowym miejscu. Natomiast jeśli to Wy, tak jak wcześniej mówiłam, macie jakieś takie nowe osoby, to może Wy tej osobie udzielicie jakichś rad, podzielicie się swoim doświadczeniem, swoją mądrością i tak naprawdę i poczujecie, że Ta osoba również Wam coś daje z tej swojej świeżości, z tej swojej nowości. To może być całkiem fajna relacja również prywatna. Dobrze, kochane wagusie, sprawdźmy, co w związkach, w relacjach stałych, tam gdzie już jesteście ze sobą od jakiegoś czasu, macie tą swoją drugą połówkę. Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. Relacje, związki, waga, lipiec. Poproszę tutaj o jakąś podpowiedź. Dziękuję. As mieczy, jakieś rozmowy. Cesarzowa. Mhm. Eremita. Proszę, trzy wielkie arkana. Kochani, powiedziałabym, że taki czas troszkę osobno, jakbyście potrzebowali jakiegoś takiego, takiej chwili wytchnienia od siebie, więc może ta podróż bardziej samotna albo z jakąś taką, nie wiem, bliską nam osobą, ale niekoniecznie naszym partnerem. Mam tutaj wrażenie, że nastąpi jakiś taki moment, nie że ochłodzenia, bo mamy tutaj również cesarzową. Cesarzowa to obfitość, to bogactwo, to mm, piękna zmiana, która idzie do nas z zewnątrz. Więc jakby te uczucia między Wami są szczere, są dobre i jest ich dużo i są dobre, to jest tylko taki po prostu moment, gdzie dajemy sobie troszeczkę od siebie chwilę wytchnienia, wiecie? Że jedna osoba robi coś innego, jest zajęta jedną rzeczą, drugą. Wy możecie się tak trochę poczuć, że nie, że jesteście samotni, ale że partner właśnie poświęca czas jakiemuś swojemu projektowi, czemuś innemu, może musiał wyjechać, kochani, i Was na, nie wiem, miesiąc, dwa zostawić, może miał właśnie jakiś taki wyjazd, więc jakaś taka moment zawieszenia, skupienia się na sobie i na swoich własnych, powiedziałabym, przyjemnościach, planach i projektach, co nie oznacza absolutnie końca tutaj, kochani, związku. Więc teraz jeszcze single, moje drogie single, ta karta też chce wyjść, więc co dla Was? Ósemka pucharów, przepięknie, kapłan, mhm. Wow, koło fortuny i siła. Moi drodzy, piękna zmiana, yy, że jak powiem w takim razie chyba statusu, <laughs> tak? Kiedyś było coś takiego na Facebooku, że się ustawało status związku. Yy, więc yy, tutaj możemy sobie napisać, tak, właśnie jak ktoś jeszcze używa Facebooka, że tak, będziecie yy, yy, w związku. Wasze marzenie, moi drodzy, do Was przyjdzie, Wasze marzenie się spełni. To, co było kiedyś myślą, to, co było kiedyś tylko słowem, to, co było kiedyś tylko jakby obiektem Waszego pożądania, schodzi z góry na ziemię. Następuje obrót koła, zmiana i ten moment takiej samotności, nocy, kiedy czujemy się sami. Może właśnie to jest to, kochani, w tej podróży poznacie tą osobę. To jest ta zmiana, która tutaj do Was idzie i która Was bardzo umocni. Poczujecie, że ten związek ma szansę na przyszłość. Poczujecie, że ten związek to jest taki właściwy, przepiękny, ważny. Kochani, no yy, moje drogie wagusie, które były singlami jeszcze w czerwcu, w lipcu już nie będziecie. Idzie do Was ktoś, kto zmieni Wasze życie, kto wyprowadzi Was, że tak powiem, z jakiegoś poczucia zwątpienia, z poczucia zagubienia. Odnajdziecie dzięki tej osobie yy, ścieżkę. Zobaczcie, tu jest noc, oświetla jak księżyc i tutaj jest również noc i ten księżyc tutaj świeci. I ten księżyc Wam oświetli drogę do tej osoby. Karta rada, mamy głupiec, mamy głupca, przepraszam, i ósemkę mieczy. Te dwie karty mówią o tym, żeby nie bać się nowości, nie zamykać się na to, co do Was idzie, nie przyblokowywać się w jakimś sensie. Wszystko jest dla Was dostępne, moi drodzy. Wszystko jest dla Was dostępne. Jeśli nawet czujecie, że nie wiem, że, że coś Wam się może nie należy, że na coś nie zasługujecie, albo że to po prostu nie może nam się wydarzyć, to mi się nigdy nie przytrafi, to tak, to ja w to nie wierzę, że mi się coś takiego może przytrafić. Owszem, może i już jest, że tak powiem, za zakrętem. I już jest za zakrętem, już do Was idzie. Także odblokujcie się, kochani. Czasami jest tak w naszym życiu, że pewne, że pewne osoby, sytuacje, jeszcze raz powiem, rzeczy do nas nie przychodzą, nie manifestują się w naszym życiu, ponieważ w jakiś sposób my jesteśmy na nie zablokowani. Więc karty mówią: otwórzcie się, odblokujcie swoją energię, odblokujcie swoje czakry, otwórzcie swoje serce na to, co do Was idzie, bo idą do Was same wspaniałości, nowości, to jest ważne, nowości um, i takie poczucie i takie uczucie lekkości. O, może w ten sposób, z poczucia jakiegoś ciężaru do poczucia lekkości, tylko musicie dać się znaleźć. Dziękuję pięknie, moje drogie wagi. Wysyłam Wam dużo miłości, serduszko dla Was. Jeśli to czytanie Wam się podobało, z Wami rezonowało, wyślijcie mi również takie serduszko w komentarzu, kciuk w górę albo subskrypcja, jeśli to pierwszy raz tutaj. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.